Moje wiersze. Nie liczę liter i sylab nie liczę, lecz słowo do słowa dokładam. Tak wiersze me proste piszę, tak właśnie je sobie układam. Trochę emocji również dołożę, smutek, gdy łza się zakręci. I wierszyk prosty ponownie złożę, aby pozostać w pamięci. Szczyptę rozkoszy jeszcze dorzucę, drobinę też dam pożądania. I zawsze całą w nie wkładam duszę. Cóż więcej wszak mam do oddania. Radości trochę, wiele uśmiechu, niech moje okrasi słowa. Może dołożę też trochę grzechu i pisać wciąż będę od nowa. Lasu też zapach, kolory tęczy, czy słońca zachód nad morzem. W słowach mych prostych znajdziecie wierszy, gdy czasem je w całość ułożę. Czasami uda się rytm zachować, że już o rymach nie wspomnę. A jeśli całość się komuś spodoba, ja też się cieszę ogromnie.